Jak zdobyć nieskończoność Huge Snowmanów oraz Huge Jelly w nowym Christmas Update w Pet Simulatorze X. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i mamy wreszcie Christmas Update, słuchajcie, czyli coś, na co każdy, słuchajcie, czekał. W każdym razie w dzisiejszym odcinku powiem wam, słuchajcie, jak zdobyć dwa kozackie nowe Huge Pety właśnie w nowym update'cie, słuchajcie, oraz jak w ogóle wymasterować się grając w Christmas Update, słuchajcie, i też zobaczymy, jak wygląda, słuchajcie, na Trading Plaży sytuacja, moi drodzy, właśnie z nowymi petami i, słuchajcie, z huge petami, które, słuchajcie, już są w gierce. W każdym razie pamiętajcie, aby zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, słuchajcie, co w ogóle uważacie o tym oraz, moi drodzy, czy macie już jakiegoś nowego huge peta, słuchajcie, z nowej gierki. W ogóle to, słuchajcie, zobaczcie, że mamy już tutaj nowe jajko, zobaczcie. Mamy tutaj, okej, mamy stocking gifty, zobaczcie, mamy tutaj jakiegoś takiego, słuchajcie, huge cata i huge doga, słuchajcie, w przebraniu, moi drodzy, świątecznym, ale zobaczcie, ile to jajko kosztuje, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, co jest w ogóle? Ale to jest dziesięć stocking giftów, okej, moi drodzy, w każdym razie w ogóle pokażę wam, co takiego doszło. Tak, w ogóle to, słuchajcie, na samym początku, słuchajcie, zanim przejdziemy do reszty, zobaczcie, że doszło, doszło, słuchajcie, coś takiego jak mailbox system, słuchajcie, czyli mamy takie okazje na wysyłanie i odbieranie, słuchajcie, prezentów od innych graczy, słuchajcie, właśnie za pośrednictwem, słuchajcie, systemu mailowego. I, moi drodzy, ten mailbox znajduje się, zobaczcie, tutaj. I tutaj, moi drodzy, możemy w ogóle jakieś dwa gifty, zobaczcie, mam tutaj. Ej, zobaczcie, od kogoś dostaliśmy gifty, wow! Ej, okej, zobaczcie, wow, dostaliśmy, słuchajcie, dwa gifty. Dzięki wielkie, słuchajcie, w każdemu, kto, słuchajcie, dał mi gifta. W każdym razie, słuchajcie, już widzę, że jest zbugowany trochę system. Okej, moi drodzy, w każdym razie mamy nowe jajka, słuchajcie, i mamy też nowe strefy. Przejdźmy, słuchajcie, do tego, co kolejnego doszło. Po pierwsze, słuchajcie, mamy cztery nowe właśnie świąteczne, słuchajcie, strefy, moi drodzy, mamy tutaj naprawdę przekozackie, słuchajcie, sprawy. Mamy tutaj, słuchajcie, właśnie też wyrzuty do tego świata, mamy, słuchajcie, nową walutę, słuchajcie, czyli znowu pierniczki, które są, słuchajcie, naprawdę kozackie i śmiesznie wyglądają. Mamy, moi drodzy, osiemnaście nowych petów, moi drodzy, mamy między innymi Huge Jolly Penguin, słuchajcie, i naprawdę zobaczcie, jak to pięknie wygląda, moi drodzy, jest serio kozackie. Mamy, słuchajcie, trzy nowe Christmas Eggi i, moi drodzy, właśnie, moi drodzy, tak one wyglądają, a na końcu, zobaczcie, mamy tutaj Snowman Egga, gdzie możemy, jak pewnie teraz widzicie, wydropić, moi drodzy, Huge Jelly Penguina, słuchajcie, który tak wygląda i, moi drodzy, to jajko kosztuje aż pięćdziesiąt milionów gingerbreadów, słuchajcie, tylko albo aż, słuchajcie, otwórzmy sobie teraz takie jedno jajko i mamy <laughs> Nutcracker Cata. Ej, to jest ten kot, którego widzieliśmy wcześniej. Okej, moi drodzy, zobaczcie, mamy tutaj prezent Dragona, mamy, słuchajcie, naprawdę bardzo dużo nowych petów i w ogóle zobaczcie, moi drodzy, jaką one mają moc mniej więcej. Okej, Slate Cat, którego dostaliśmy, słuchajcie, ma trzydzieści trzy tryliony mocy. Okej, moi drodzy, zobaczcie, że ten Nutcracker Cat ma, moi drodzy, trzy i dwa tryliona, a ten, moi drodzy, Prezent Dragon ma dwa tryliony mocy, moi drodzy. Wyglądają one dosyć śmiesznie. Tutaj mamy, zobaczcie, jeszcze takie jajko, słuchajcie, ze złotymi petami. Tutaj, moi drodzy, mamy właśnie te pety, słuchajcie, tylko jeszcze zwykłe. Tutaj, moi drodzy, mamy takie troszkę inne pety, zobaczcie, które były też w zeszłym roku. Moi drodzy, tutaj mamy te Jelly Penguiny zwykłe na przykład, moi drodzy, a tutaj mamy Gingerbread Caty chyba, moi drodzy. W ogóle pety, które były w zeszłym roku, powróciły. Do tego, moi drodzy, mamy gigantyczną pierniczkową skrzynię. Mamy kalendarz adwentowy.
który znajduje się dokładnie tutaj. I zobaczcie, moi drodzy, że za każdy dzień grania mamy do odebrania nowy prezent. A słuchajcie, na końcu mamy stocking gift, który, moi drodzy, właśnie jest tym giftem chyba, który, moi, moi drodzy, możemy sobie tutaj kupić, zobaczcie. I moi drodzy, na samym końcu po sześciu dniach go, słuchajcie, po, przepraszam, ośmiu dniach, słuchajcie, go zdobędziemy. A tutaj, moi drodzy, teraz możemy odebrać sobie Jelly Penguina. Hurra, moi drodzy, mamy teraz Jelly Penguina, zobaczcie, do naszej cudownej zgrai petów. Ale moi drodzy, zobaczcie, że pójdziemy sobie teraz na samym końcu, bo zobaczcie, że odblokowałem już wszystkie, moi drodzy, strefy. I w ogóle to, słuchajcie, będzie jeszcze druga część tego update'u, jak pewnie widzicie, moi drodzy. I tutaj w ogóle mamy deskę, zobaczcie, jakąś nową. Tak w ogóle, moi drodzy, to na samym końcu tutaj mamy, moi drodzy, gigantyczną gingerbread chest, moi drodzy, właśnie, czyli skrzynkę piernikową. To jest najlepszym sposobem na farmienie, słuchajcie, tych właśnie pierniczków, ale zobaczcie ogólnie, moi drodzy, prawda jest bardzo prosto farmić, słuchajcie, te pety. I ogólnie, moi drodzy, gingerbready naprawdę bardzo łatwo jest zbierać, zobaczcie, sto milionów na tick, moi drodzy, na, teraz mamy, zobaczcie, naprawdę to jest bardzo, bardzo proste, słuchajcie, aby zbierać sobie te gingerbready bardzo, bardzo szybko, moi drodzy, możemy to robić bez większego wysiłku, mamy teraz pięćdziesiąt milionów, słuchajcie, na tick, naprawdę bardzo, bardzo łatwo to zrobić. Ej, ktoś tam daje helikopter kata, dziękuję bardzo. I moi drodzy, przejdźmy teraz do tego, co was najbardziej zastanawia, słuchajcie, czyli jak zdobyć huge snowmana, tak aby, moi drodzy, mieć ich bardzo, bardzo dużo. I w ogóle o co chodzi z huge snowmanem, już wam, słuchajcie, tłumaczę. Otóż, moi drodzy, do gierki doszło coś takiego jak Santa Sleigh, słuchajcie, czyli sanie świętego Mikołaja, słuchajcie, gdzie jedzie sobie Santa Paws, czyli właśnie, moi drodzy, ten taki święty Mikołaj, który, moi drodzy, pojawia się na serwerze co cztery godziny i, moi drodzy, rozrzuca on takie specjalne prezenty z lootbagami, gdzie, moi drodzy, mamy szansę zdobyć huge'a. Właśnie, moi drodzy, tym huge'em jest Huge Snowman. I moi drodzy, szybko w filmie Sonsa, moi drodzy, pokażę wam, jak to wygląda naprawdę, jak to w ogóle w praktyce wygląda. I zobaczcie, moi drodzy, że mamy tutaj takie gigantyczne jeżdżące sanie świętego Mikołaja, moi drodzy, które to rozrzucają właśnie prezenty, słuchajcie, z lootbagami, zobaczcie. I moi drodzy, właśnie z tych lootbagów świętego Mikołaja możemy, moi drodzy, zdobyć tego właśnie Huge Snowmana, tylko, moi drodzy, że on cały czas dosłownie rozrzuca te, słuchajcie, lootbagi i porusza się, słuchajcie, bardzo, bardzo wolno po serwerze. Czyli, moi drodzy, po prostu trzeba trafić na takiego właśnie świętego Mikołaja na serwerze, słuchajcie, jak już on się pojawi, to, słuchajcie, będzie on dosyć długo na tym serwerze, słuchajcie, i wtedy właśnie mamy, moi drodzy, szansę zdobyć tego właśnie Huge Snowmana. I pewnie, słuchajcie, zapytacie mnie, dobra, Jeremi, to jak najszybciej zdobyć faktycznie nieskończoność tych Huge Snowmanów, moi drodzy? Sposób jest bardzo prosty, słuchajcie, musicie po prostu pochodzić po różnych serwerach Pet Simulatora, czyli słuchajcie, powyłączać i powłączać sobie gierkę, czyli tak, słuchajcie, po prostu wychodzimy i wchodzimy z powrotem. Po prostu, słuchajcie, znaleźć jakiś serwer, gdzie, słuchajcie, taki Santa Sleigh będzie, ponieważ, słuchajcie, niestety nie wiemy, jak dawno był taki Santa Sleigh na danym serwerze, słuchajcie, ale też, moi drodzy, polecam wam ogólnie, jak sobie na przykład, nie wiem, gracie w jakąś gierkę, słuchajcie, a wczycie i macie dwa monitory, to na przykład, moi drodzy, po prostu odpalić sobie na jakimś serwerze Pet Simulatora, słuchajcie, stanąć się na przykład, nie wiem, tutaj, zobaczcie, czy coś takiego, trzymać sobie, słuchajcie, W na klawiaturze, słuchajcie, tak aby się po prostu cały czas gdzieś poruszać, tak żeby, moi drodzy, nie było, że awczycie i po prostu czekać sobie, aż ten Santa Sleigh się pojawi, słuchajcie, na przykład patrzeć na niebo i wtedy, słuchajcie, bez trudu zauważycie, słuchajcie, że taki Santa Sleigh przyjdzie, słuchajcie, czyli po prostu musicie awczyć sobie gierkę, co jakiś czas, słuchajcie, zaglądać i wtedy, moi drodzy, będziecie mogli znaleźć właśnie tego Santa Slate'a, a jak, moi drodzy, nie wiecie na danym serwerze, słuchajcie, jak dawno był Santa Sleigh, naprawdę polecam wam pochodzić po serwerach i, moi drodzy, wejść sobie w Pet Simulator X Event, teraz, moi drodzy, kliknąć sobie servers i po prostu, słuchajcie, pochodzić po tych różnych serwerach, zobaczcie, takich totalnie randomowych serwerach, słuchajcie, tylko musicie przeskrolować do takich, słuchajcie, serwerów, gdzie jest tak co najmniej osiem dziewięć osób, słuchajcie, tak aby po prostu móc do nich wbić i wtedy, słuchajcie, po prostu chodzicie sobie po różnych serwerach, słuchajcie, dołączacie sobie po kolei do tych serwerów i wtedy, moi drodzy, w końcu coś czuję, że traficie na jakiegoś, słuchajcie, Santa Slate'a i będzie wam dużo, dużo łatwiej wtedy zdobyć właśnie, słuchajcie, tego Huge Snowmana, a jak nie, to, słuchajcie, po prostu awczycie sobie w gierce, nie wiem, idźcie sobie na obiad, słuchajcie, co jakiś czas zaglądacie i wtedy, moi drodzy, po prostu sprawdzacie. A teraz, słuchajcie, już wam tylko pokażę, jak najszybciej, słuchajcie, zdobyć tego, słuchajcie, tutaj Huge Jelly, tutaj, moi drodzy, penguina. Musicie sobie pójść na koniec, moi drodzy, czyli sobie przeteleportować się na, moi drodzy, North Pole. Kliknąć sobie teraz na tą skrzynkę, słuchajcie, tak aby wasze pety po prostu tutaj cały czas sobie coś niszczyły, zobaczcie. I po prostu teraz wrócić sobie spokojnie, bez teleportowania się, słuchajcie, po prostu wrócić sobie na spawna. O ile, moi drodzy, wasze pety mają magnes u siebie jako upgrade, to po prostu cały czas będziecie zdobywać sobie, słuchajcie, te coiny, jak ja na przykład teraz, i po prostu możecie sobie teraz otwierać, włączyć sobie teraz autohatcha i cały czas, słuchajcie, otwierać to jajko, aż w końcu zdobędziecie sobie Huge Jelly Penguina, moi drodzy. Jest to po prostu najszybszy sposób, najlepszy i najprostszy, moi drodzy. I teraz sobie możecie pójść, nie wiem, po prostu na obiad, do szkoły, gdziekolwiek. Wasza gierka będzie, słuchajcie, cały czas pozostawiona i, słuchajcie, będziecie sobie awczyć. Oczywiście warto by tutaj, nie wiem, przytrzymać sobie W na klawiaturze, słuchajcie, tak aby, nie wiem, na przykład tutaj sobie być. Wtedy, moi drodzy, wasze jajko się otwiera, a wy po prostu, słuchajcie, jesteście sobie poza kompem i po prostu, no, czekacie, aż wreszcie wam wydropi, słuchajcie, ten. Włączcie sobie też, moi drodzy, oczywiście e, autohatcha, znaczy nie autohatcha, słuchajcie, tylko auto settings i po prostu klik na basic, rare, epic pety, słuchajcie, no bo one są w sumie niepotrzebne, co nie, aż w końcu, słuchajcie, skończy wam się w E Q miejsce i będzie problem, co nie? W każdym razie tak to wygląda, słuchajcie, do tego mamy quest, że musimy, słuchajcie, szukać takie prezenty, zobaczcie, i musimy znaleźć ich chyba tam dwadzieścia, no i wtedy, moi drodzy, mamy specjalne osiągnięcie, zobaczcie, jest naprawdę dużo pierniczków z nich, więc słuchajcie, jak tylko wchodzicie do gierki, to naprawdę poszukajcie sobie tych prezentów, bo wtedy dostaniecie bardzo, bardzo dużo, słuchajcie, tych wszystkich rzeczy. Ale pójdźmy sobie teraz na spawna, moi drodzy, i zobaczmy sobie szybciuteńko, czy na trading plaży są już jakieś nowe pety. A słuchajcie, na następnym odcinku będziemy, słuchajcie, sprawdzać sobie gifty, więc słuchajcie, jak chcecie mi wysłać gifta, to możecie, moi drodzy, to jest mój nick Jeremi dwa jeden jeden dwa jeden dwa, słuchajcie, i zrobimy sobie, słuchajcie, taki opening waszych giftów w następnym filmie, moi drodzy. Okej, słuchajcie, jesteśmy na trading plaży i czy w ogóle są jakieś nowe standy tutaj? Ej, zobaczcie, jaki glitch stand tu jest, wow, jaki fajny, słuchajcie, nie pamiętam go. O, zobaczcie, mamy Christmas stand, okej.
Advent kalendar, zobaczcie, możemy go zdobyć, słuchajcie, z e, kalendarza adwentowego. Mamy tutaj ogólnie, czekajcie, to było tutaj gdzieś, zobaczcie, chyba. O, zobaczcie, tutaj jest, widzicie? Tutaj, moi drodzy, mamy Snowball Launcher i możemy, słuchajcie, strzelać sobie w ludzi <laughs> tym Snowballem Launcherem, zobaczcie, wow! Śmiesznie to wygląda, ale, moi drodzy, możemy teraz nawalać śnieżkami sobie w randomowych ludzi. W każdym razie, moi drodzy, tutaj w sumie, moi drodzy, mamy, zobaczcie, też advent kalendar. W każdym razie, słuchajcie, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, by zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i elo, papa, siema, cześć i wesołych świąt. Napiszcie, słuchajcie, czy coś macie jakieś ciekawe pety wydropione, więc elo!